Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wybaczcie, że dzisiaj jestem trochę nieprzygotowany do nagrywania tego odcinka, dlatego że przebywam na rekolekcjach, które nie głoszę, lecz jestem jednym ze słuchaczy. Rekolekcje dla księży prowadzone przez fenomenalnego księdza profesora Waldemara Chrostowskiego. Pewnie nikomu z was nie muszę go przedstawiać. Ale w związku z tym też, co się dzieje na katolickich YouTubach w Polsce, chciałbym jedną rzecz puścić. A natchnęło mnie to po tym, gdy ktoś mi podał linka do filmu, no niestety, ojca Adama Szustaka. Nie, że go przywołuję, żeby wzbić zasięgi, a właściwie po co się tłumaczę. To znaczy, rzadko go słucham. Między innymi dlatego, żeby się nie denerwować. I są tacy przemawiacze Słowem Bożym w Polsce, których zasadniczo nie słucham, bo się jako ksiądz i trochę teolog denerwuję. Dlatego, że czasami odnoszę wrażenie, a nawet gdybym nie był tego pewien, to bym tak nie robił, że powiedzmy 9 zdań w ich wypowiedzi jest no takich nie do zarzucenia i nagle to 10. daje wykrzywiony wniosek. Żebyście zrozumieli, o co mi chodzi, posłużę się przykładem ze Starego Testamentu. Pamiętacie może, jak w drugim opisie stworzenia świata Pan Bóg mówi: możecie spożywać owoce z każdego drzewa, ale z tego drzewa wam owocu nie wolno kosztować. Czy kojarzycie okoliczność, w której Pan Bóg przekazywał to człowiekowi? Tak, został stworzony Adam, pierwszy człowiek. A czy była już Ewa? Nie, Ewy jeszcze nie było. A kiedy przyszedł szatan i zaczął kusić pierwszego człowieka, to z kim zaczął rozmawiać? Z Ewą. A skąd Ewa wiedziała o tym, co powiedział Stwórca w raju? Od Adama. Adam był pierwszym katechetą Ewy. To, w jaki sposób przedstawił to, co mu Bóg powiedział, skutkowało w życiu duchowym Ewy, między innymi w dialogu z szatanem. No i się okazało, że diabeł, taki chytry, proszę zobaczyć też, jak sztuka sakralna przedstawia to kuszenie, gdzie wąż jest owinięty wokół drzewa, jakby tego zakazanego. On w pewnym momencie wprowadza zamęt do głowy i serca Ewy. Jesteś pewna, że Pan Bóg wam niczego nie zakazał, co moglibyście jednak spożyć, dotknąć? I Ewa zaczyna w tym dialogu nawet wymyślać, mówiąc, no nawet nie pozwolił nam dotknąć, czego Pan Bóg nie powiedział. No i nastąpił grzech, ale zmierzam do czego? Być może, jak to mówi tradycja też, nie tylko starochrześcijańska, ale żydowska, Fatalna była katecheza pierwszego człowieka. Może on coś nie tak powiedział Ewie. Może ona sobie coś tam dodała, dlatego że taki miała charakter, takie usposobienie. Nie zawsze przekazujemy doskonale i rzetelnie. Ale czasami tak jest, że w przekazywaniu prawd wiary jesteśmy jakby w 9 zdaniach dobrzy, a w tym 10. tkwi jakiś fałsz, jakiś katastrofalny wniosek. I powiem szczerze, już tak nie dotykając szczegółów tej katechezy ojca Szustaka, jak będziecie chcieli, to mogę się zmierzyć z tym w jakimś innym filmie. Ja go tak niestety odbieram i są jeszcze inni kaznodzieje w Polsce i nie tylko, w ogóle już wysoko postawieni w hierarchii kościelnej, którzy w taki sposób przekazują Słowo Boże. Niby cytują Pana Boga, niby naprowadzają do prawdy, niby mówią to, co usłyszeli od Niego, a jednak ta katecheza jest taka, że doprowadza do zgniłych owoców i do dotykania tego zakazanego drzewa. Dzisiaj tak w ogólności, no wybaczcie, że nie chcę się tak bezpośrednio koncentrować na tym, co w tym filmiku usłyszałem, bo go nie całego przesłuchałem, powiem szczerze, bo wystarczyło mi już tam ileś minut, że już mi się to duchowe ciśnienie podniosło. Nie wiem, może jestem już uprzedzony, nie wiem, chyba nie. Raczej to wynika z tego, że ja słyszę między wierszami tę kwaśną katechezę. Tak jakby się chciało wprowadzić relatywizm, ze spokojem. Dzisiaj już jest dobrowolność w słuchaniu tego, co mówi Pan Bóg. No, tak jakby się chciało głosić tę katechezę Adamową, przekazaną Ewie w taki nie do końca wiarygodny sposób, która katecheza nie umacnia w relacji z Bogiem, ale wprowadza pewien mętlik. Najważniejsze jest to, co jest moim uczuciem. Nie? Najważniejsze jest to, że Ewa powiedziała, nawet zakazał nam dotykać tego drzewa, a nawet Pan Bóg tego nie powiedział, ale nieważne, ja to tak czuję, ja to tak odbieram. Tak liczy się moje wrażenie. To na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część, a tak jak mówię, dzisiaj tak wyrywkowo, tak muskam, natomiast być może się ustosunkuję do tego jeszcze więcej i głębiej. A druga rzecz, w gazecie Niedziela na portalu, nie wiem, czy słyszycie, coś tam się dzieje takiego ciężkiego, mam nadzieję, że to do was nie dociera. Na portalu Niedziela przeczytałem ciekawy artykuł i już wam go ukazuję. Badania w Stanach Zjednoczonych wykonane na mniej więcej 16 tysiącach katolików pokazały, że katolicy chcą powrotu do czci eucharystycznej. A teraz popatrzmy już na treść tego, co wyprodukowała Niedziela i parę jeszcze słów dorzucę. A przy okazji niech was Pan Bóg błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen. Ankieta była w dużej mierze przeprowadzona na praktykujących katolikach, przy czym 97% z nich stwierdziło, że uczęszcza na mszę świętą co najmniej raz w tygodniu i wierzy w rzeczywistą obecność Jezusa Chrystusa. 84% respondentów określiła się jako katolicy od niemowlęcia. Przynajmniej dla mnie jest to zatem bardzo ważna ankieta, ponieważ ja uważam, że powinniśmy przede wszystkim słuchać w kościele ludzi wierzących, a nie takich, którym się wydaje, że wierzą. Wśród prawie 16 tysięcy odpowiedzi 14 725 pochodziło od katolików świeckich z każdej diecezji w kraju. Może pamiętacie, że w lipcu odbywał się Kongres Eucharystyczny w Indianapolis. 780 uczestników tego kongresu również przesłało swoje odpowiedzi. Zapytani o to, co najbardziej przyczyniło się do utraty wiary w Eucharystię, respondenci w przeważającej większości wskazali na przyjmowanie Komunii Świętej na rękę, w pozycji stojącej, przy czym prawie 58% stwierdziło, że miało to największy wpływ. Dodatkowo podkreślono rozdawanie Komunii Świętej grzesznikom publicznym, którzy odrzucają katolickie nauczanie. Nie ma szacunku i czci wobec Eucharystii. Swoboda w podejściu do Eucharystii, także ze strony duchownych. Brak katechizacji wiernych i przeniesienie tabernakulum z dala od centrum sanktuarium. Lekceważące zachowanie wśród duchowieństwa z doniesieniami o kapłanach spieszących się podczas modlitw liturgicznych i nie obchodzących się ostrożnie z Eucharystią, brak okazywania szacunku wobec tabernakulum. Być może ktoś będzie się czepiał, że na tę ankietę odpowiedzieli przede wszystkim chodzący do kościoła i wierzący. Być może ktoś powie, no ale właśnie przede wszystkim właśnie ta część katolików ma mocno konserwatywne podejście. A może tak jest, że kto wierzy, kto klęka przed Najwyższym, kto rozumie, czym są sakramenty, może dochodzi do takich wniosków jak te w ankiecie w sposób bardzo naturalny. A tam, gdzie brakuje odpowiedniego szacunku wobec Pana Boga, gdzie liczy się własne ja, samopoczucie duchowe, religijne, tam do takich wniosków się nie dojdzie, bo może więcej wieje tam ducha tego świata niż Ducha Świętego. To takie moje osobiste spostrzeżenie.